Byłaś światłem, które rozjaśniało moje łzy. Blask twoich oczu mnie oślepiał. Czy czujesz to, co ja? Wierzysz w nas? Chcę być z tobą do końca, jesteś moim uśmiechem. Obawiam się, że zostawisz mnie. Nasze marzenia są nieosiągalne. Chcę, byśmy były razem, czuć naszą miłość, jak unosi nas w powietrzu. Rozświetl moje łzy, kochanie. Dlaczego wybrałaś mnie? Dlaczego wybrałaś mnie? Dlaczego wybrałaś mnie? Kobieto z wizji, dlaczego wybrałaś mnie? Czy jestem wyjątkowa? Dlaczego wybrałaś mnie? Królowo wodospadów małych, wodospadów małych, dlaczego wybrałaś mnie? Pomagasz mi spełniać marzenia. Jesteś moim szczęściem. Jesteś moim szczęściem. Jesteś moim szczęściem. To ty jesteś moim jedynym szczęściem. Te małe wodospady z moich łez nigdy nie zaznało miłości, której tak potrzebowałam. Tonę w depresji głęboko w sercu pozostał uraz po upadku i krzywdach. Lecz miłość do niej jest silniejsza, tak. Miłość do ciebie jest najsilniejszym uczuciem, które czuję, nadal czuję, chociaż płyną łzy. Wokół ty cisza, tobą oddycham, dla ciebie żyję. Dlaczego wybrałaś mnie? Dlaczego wybrałaś mnie? Dlaczego wybrałaś mnie? Kobieto z wizji, dlaczego wybrałaś mnie? Czy jestem wyjątkowa? Dlaczego wybrałaś mnie? Królowo wodospadów małych, wodospadów małych, dlaczego wybrałaś mnie? Pomagasz mi spełniać marzenia. Jesteś moim szczęściem. Jesteś moim szczęściem. Jesteś moim szczęściem. To ty jesteś moim jedynym szczęściem.
Spójrz na mnie swoimi granatowymi oczami. Jesteś moim najjaśniejszym światłem, które rozjaśnia moje serce i moje serce płonie ogniem. Rozpalasz mnie co dzień, lecz wypłakuję następną łzę, tym razem uśmiechu. Dlaczego wybrałaś mnie? Dlaczego wybrałaś mnie? Dlaczego wybrałaś mnie? Kobieto z wizji, dlaczego wybrałaś mnie? Czy jestem wyjątkowa? Dlaczego wybrałaś mnie? Królowo wodospadów małych, wodospadów małych, dlaczego wybrałaś mnie? Pomagasz mi spełniać marzenia. Jesteś moim szczęściem, jesteś moim szczęściem, jesteś moim szczęściem. To ty jesteś moim jedynym szczęściem.